Dzień dobry Państwu, witamy na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Raków Częstochowa Legia Warszawa, wynik 1-1. Jest z nami trener Aleksandar Vuković, szkoleniowiec drużyny gości. Panie trenerze, poprosimy o komentarz, później przejdziemy do pytań.
Dobry wieczór. No niby człowiek tutaj przyjeżdżając się spodziewa trudnego meczu, ale zawsze dopiero te boiskowe wydarzenia i doświadczenie takie bezpośrednie uświadamia, że faktycznie jest to bardzo wymagający rywal i trudny teren do zdobycia. W pewnym momencie się wydawało, że my nawet jesteśmy na dobrej drodze. Pierwsza połowa bez sytuacji, ale my stworzyliśmy jedną, którą wykorzystaliśmy. Na początku drugiej połowy mieliśmy kilka takich sytuacji, w którym lepsze rozegranie czy lepsze decyzje mogły spowodować podwyższenie rezultatu. To nam się nie udało i myślę, że to spowodowało też, że błąd jeden, który nastąpił i został wykorzystany, rzut karny, spowodował, że drużyna Rakowa się trochę nakręciła znowu na to, że może tutaj uzyskać więcej. Uzyskali po tej bramce przewagę, natomiast ten punkt myślę, że jest wynikiem sprawiedliwym i że jest też wynikiem takim, który bierzemy i szanujemy, bo niełatwo go jest tutaj zdobyć.
Dziękuję trenerze. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę się przedstawić i też podać nazwę redakcji. Proszę, Przemku.
Przemysław Pindor, Gazeta Częstochowska. Panie trenerze, jak poważna jest kontuzja Thomasa Pekharta i czy weźmie udział w zgrupowaniu reprezentacji Czech?
No, trudno mi powiedzieć, jak to jest teraz i ocenić, bo jest uraz głowy, tak? Bo nie chcieliśmy w ogóle ryzykować w momencie, kiedy Tomas zgłosił, że dostał mocno w głowę, to po prostu zrobiliśmy jak najszybciej się dało tą zmianę. Zobaczymy na pewno po badaniach się okaże, czy jest możliwy jego udział w zgrupowaniu reprezentacji Czech.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Trenerze, dziękuję. Za chwilę część druga.
Dziękuję.
Zaczynamy zatem drugą część konferencji prasowej. Jest z nami trener Marek Papszun. Panie trenerze, poprosimy o komentarz, później przejdziemy do pytań.
Dzień dobry.
No jesteśmy trochę rozczarowani, bo uważam, że zrobiliśmy wystarczająco dużo, żeby wygrać, no, ale nie wygraliśmy. Pierwsza połowa, nasza dominacja i wydawało się, że wszystko mamy pod kontrolą i kwestia tego, kiedy strzelimy bramkę, ale jak to w piłce bywa, jedna akcja i za łatwo, za łatwo, jeszcze raz za łatwo, jak na nas stracimy bramkę. No i przerwa, kiedy spodziewałem się, że te wskazówki rady zadziałają, to wyszliśmy źle. Wyszliśmy źle w drugą połowę i te 15 minut było dla nas trudne. Mieliśmy dużo prostych strat w środku, z czego przeciwnik mógł coś zrobił, no niewiele tego wynikało, sytuacja po stałym fragmencie. No i tutaj duże gratulacje dla drużyny, że w tym trudnym momencie potrafiła się odbić i zdominować rywala na tyle, że stworzyliśmy 4 sytuacje i tak jak mówię, te sytuacje powinny nam dać zwycięstwo. Ta końcówka też pokazała, jak bardzo byliśmy zdeterminowani, żeby wygrać 11 na 10. Stworzyliśmy jeszcze szansę, gdzie przeciwnik nam nie zagroził. Dlatego, no tak jak powiedziałem, no z mojej perspektywy troszeczkę jesteśmy zawiedzieni, że nie wygraliśmy. Z drugiej strony, tak jak mówiłem przed meczem, no graliśmy z mistrzem Polski i drużyną, która wyszła z kryzysu i to jest Legia. I też trzeba to docenić, że to są piłkarze, to jest drużyna, która stanęła na nogi. I myślę, że jeszcze tutaj w tej lidze te trochę punktów zdobędzie. Mam nadzieję, że z naszymi rywalami. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę, Mariusz.
Panie trenerze, <clears throat> na początek o dwóch zawodników chciałem zapytać o Andrzeja Niewolisa, bo niestety zszedł z boiska. Czy już wiadomo, co tam się stało, czy to jest poważny uraz? I o Ilię Szkulina, który dzisiaj zadebiutował i czy widzi trener, że w perspektywie to może być zawodnik, który wzmocni tą siłę ataku, bo niestety powtarza się to, że te szanse nie są wykorzystywane w przodzie.
Pierwsze pytanie, no Andrzej grał z urazem i przy naszych problemach no, trzeba to docenić też, że zawodnicy no, poświęcają swoje zdrowie też, bo wiemy, jaka jest nasza sytuacja kadrowa, trudna pod kątem tej pozycji szczególnie. Myślę, że nic poważnego, trzeba odpocząć i myślę, że te 2 tygodnie wystarczą, żeby Andrzej doszedł. Co do Szkulina, no zobaczymy. Myślę, że dziś dobra zmiana, pozytywnie się pokazał z taką jakością, kulturą w grze. Natomiast no, Gutkowski nie miał dzisiaj sytuacji, więc też nie można mieć do niego pretensji. Zobaczymy. Ja uważam, że dzisiaj optymistyczne te 15 minut, które grał, niech rywalizują.
Czy są kolejne pytania? Proszę, Piotr.
Panie trenerze, czwartą żółtą kartkę dostał Ben Lederman. Czy już powolutku rodzi się w głowie pomysł, jak go zastąpić? No bo jednak to jest podstawowy młodzieżowiec, bez którego no, trudno patrzeć optymistycznie nawet na ten jeden kolejny mecz.
No nie zastanawiałem się nad tym, jeszcze mamy 2 tygodnie, natomiast kartki też, no, jakie są rozdawane, to też jest inny w ogóle temat. No ale co zrobić, no tak to wygląda. No zobaczymy, no jest Czyżu na tej pozycji, jest Długosz, więc myślę, że będą musieli to dźwignąć, bo rzeczywiście Ben dzisiaj, szczególnie pierwsza połowa w jego wykonaniu była bardzo dobra i to cieszy, bo ostatni mecz miał słabszy, ale to jest normalne u takich młodych zawodników, że czasami te wahania formy są.
To jeszcze jedno pytanie a propos zestawienia defensywnego. Pojawił się po raz kolejny Fran Tudor jako defensor. Nie zastanawiał się pan, żeby postawić na tego nominalnego środkowego obrońcę na Milana kosztem właśnie Frana Tudora i powrotu na jego optymalną pozycję?
Oczywiście, że się zastanawiałem <laughs> i takie też warianty przygotowywaliśmy, natomiast Milan bardzo długo nie grał, nie trenował i dzisiaj jeszcze było za wcześnie po prostu na mecz z Legią, gdzie wiedzieliśmy, że Legia będzie chciała pochłaniać te przestrzenie, zdobywać, na to się ustawi i tak też było. Miała szybkich zawodników na skrzydłach i dlatego Milan nie wyszedł od początku, ale z drugiej strony pokazał w tych ostatnich minutach, że już można myśleć o nim jako zawodniku, który może grać.
To jeszcze ostatnie pytanie już w kontekście Gwili, który wrócił po dość długiej nieobecności pojawił się na boisku po dłuższej nieobecności. Czy jest pan zadowolony z postawy Waleriana w dzisiejszym meczu?
Tak, jestem bardzo zadowolony i uważam, że ta zmiana odmieniła mecz. Ona odmieniła mecz, bo jak Wako wszedł na boisko, nasze problemy się skończyły. Przestaliśmy tracić piłkę w środku pola w banalny sposób i tak jak mówię, przejęliśmy z powrotem inicjatywę, czyli dla mnie no, to było 75-15, gdzie te 15 minut było dla nas bardzo złe jak na nas i Legia tu miała przewagę poprzez to, że my nie mogliśmy wyprowadzić piłki ze strefy obrony, a raczej środkowej, bo tutaj w tej strefie, tak jak powiedziałem, zatraciliśmy za dużo piłek. Wako wszedł, poukładał to w środku i dlatego jestem bardzo, bardzo zadowolony, cieszę się, bo miał dużo problemów różnego rodzaju, już dużo by wymieniać i okresie przygotowawczym w ogóle nie trenował, nie grał, później znowu choroba się przyplątała, no bardzo nieszczęśliwie, więc cieszę się, że dzisiaj te 30 minut z Legią, z mocnym przeciwnikiem, teraz wyjedzie na kadrę, mam nadzieję, że tam pogra i wróci, będziemy mogli z niego korzystać.
<clears throat> Panie trenerze, to jeszcze tylko jedno pytanie właśnie o tą przerwę reprezentacyjną, bo rozmawialiśmy, że zawodników sporo się teraz rozjedzie. W związku z tym właśnie jaki pomysł wypełnienia tego czasu, czy trochę więcej wolnego dla zawodników, może jakiś mecz sparingowy w planie?
Tak, no przede wszystkim duża sprawa dla klubu, dla nas wszystkich, dla zawodników, bo trzeba o tym powiedzieć jeszcze raz, że 6 reprezentantów pierwszych kadr plus Lederman U21 to dla takiego klubu jak Raków jeszcze kilka miesięcy nawet temu było nie do pomyślenia i dzisiaj stajemy w obliczu tego, że wyjeżdża 7 zawodników i trzeba pracować. Nie wiem, czy to nie najwięcej w Polsce w ogóle do kadr A, ale pewnie w czołówce. Ta kadra nie jest też rozbudowana, ale mimo wszystko mamy sporo zawodników, którzy też nie grali, nie? Bo na kadry wyjeżdżają oprócz Wako, który mniej grał, to wszyscy, którzy jednak grali i pozostają zawodnicy, którzy mniej grali, dlatego rozegramy sparring ze Skrą Częstochowa i będziemy chcieli po prostu, żeby ci zawodnicy zagrali sparring, zagrali mecz, bo też ciężko będzie nam w tej sytuacji trenować, no bo zostaje nam 13-14, no z kontuzjami nawet 12 może zawodników, więc też nie wszyscy w tym pewnie sparingu będą grali. Może skorzystamy też z młodzieży, żeby dać im szansę zobaczyć, jak to teraz na tą chwilę wygląda. Więc taki jest plan, a w kolejnym tygodniu kadrowicze wracają, gramy w sobotę z Wartą. Będzie mało czasu, no ale myślę, że wystarczająco, żeby się przygotować.
Wiadomo kiedy i gdzie dokładnie ten sparing?
No jeszcze nie wiadomo, nie wiadomo gdzie, ale wiadomo kiedy, w piątek. Nie wiem, jaki to jest dzień kalendarzowo, ale piątek. To na pewno w granicach południa ten mecz się odbędzie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, trenerze. Dziękuję zatem. Dziękuję też Państwu.
Dziękuję.
Do zobaczenia na kolejnych meczach.
Do widzenia.
Najbliższy pucharowy tutaj też z Legią.